Miejsce dziesiąte. Boeing 777-9. To bardzo wydajny samolot dalekiego zasięgu, który wykonał swój pierwszy lot na początku 2020 roku. W przeciwieństwie do pierwowzoru dysponuje trzema dodatkowymi rzędami siedzeń i wyposażony został w nowe silniki turbowentylatorowe oraz nowe kompozytowe skrzydła ze składanymi końcówkami. Odnośnie silników warto też dodać, że w ich projektowaniu swój udział miał zespół Engineering Design Center z Warszawy, a w Środzie Śląskiej miało powstać centrum ich serwisowania. Samolot waży 188 ton i mierzy niecałe 77 metrów długości. Może latać na dystansie 13,5 tysiąca kilometrów i jest w stanie pomieścić 426 pasażerów. Miejsce dziewiąte. Airbus A350-900. To szerokokadłubowy samolot dalekiego zasięgu, który został zaprezentowany w 2013 roku, a 2 lata później wykonał swój pierwszy komercyjny lot. Maszyna charakteryzuje się przestronną kabiną oraz optymalnym zużyciem paliwa i dysponuje dwoma silnikami, które zapewniają prędkość maksymalną na poziomie 945 km na godzinę. Samolot mierzy 67 metrów długości oraz 17 metrów wysokości. Waży 116 ton, a jego zasięg wynosi około 15 tysięcy kilometrów. Łącznie może pomieścić 440 pasażerów. Miejsce ósme. Boeing 787-10. Samolot ten jest powiększoną wersją poprzedniego modelu, przez co może pomieścić więcej pasażerów, a konkretnie 440. Charakteryzuje się łatwością w obsłudze oraz wydajnością na długodystansowych trasach i po raz pierwszy został zaprezentowany w 2017, a rok później rozpoczął służbę. Maszyna mierzy 68 metrów długości i waży 135 ton. Może latać na wysokości 12,5 km z prędkością przelotową na poziomie 900 km na godzinę, a jej zasięg wynosi 12 tysięcy kilometrów. Miejsce siódme. Boeing 777-200LR. To samolot pasażerski przeznaczony do ultradługodystansowych lotów, który zapisał się w Księdze Rekordów Guinnessa za sprawą najdłuższego lotu pasażerskiego bez lądowania. Była to trasa z Hongkongu do Londynu wynosząca ponad 21 tysięcy kilometrów i została pokonana w niecałe 23 godziny. W stosunku do pierwowzoru 200LR posiada odchylone końcówki skrzydeł, udoskonalone podwozie oraz dodatkowe wzmocnienie kadłuba. Mierzy 64 metry długości oraz 18,5 metra wysokości. Waży 148 ton i może transportować maksymalnie 440 pasażerów.
Miejsce szóste. Airbus A330-900 Neo. To odświeżona wersja Airbusa A330, która w porównaniu do oryginału zużywa o 11% mniej paliwa dzięki dwóm silnikom Rolls-Royce Trent 700 oraz nowym wingletom z tworzywa sztucznego. W związku ze zmianami, jakie zaszły w kabinie, pojemność została zwiększona i samolot jest w stanie pomieścić 460 pasażerów, którzy mogą cieszyć się wysokim komfortem i nowymi technologiami, takimi jak na przykład nowe LEDowe oświetlenie oraz system rozrywki pokładowej najnowszej generacji. Maszyna mierzy 64 metry długości i waży 137 ton. Może przenosić 140 tysięcy litrów paliwa, a jej zasięg wynosi niecałe 13,5 tysiąca kilometrów. Miejsce piąte. Airbus A340-600. To największy model spośród całej serii A340 i najdłuższy ze wszystkich Airbusów. Mierzy ponad 75 metrów długości oraz 18 metrów wysokości. Może przenosić ponad 200 tysięcy litrów paliwa, a jego prędkość maksymalna przekracza 900 km na godzinę. Obecnie samolot ten używany jest do lotów komercyjnych, korporacyjnych oraz rządowych i może pomieścić maksymalnie 475 osób. Maszyna oferuje nowoczesne technologie, w tym aerodynamiczną konstrukcję, która pozwala oszczędzać paliwo, kompozytowe struktury zmniejszające wagę, a także przyjazny pilotowi kokpit oraz najnowocześniejsze systemy kontroli lotu. Miejsce czwarte. Boeing 777-300ER. Litery w nazwie oznaczają Extended Range, czyli zwiększony zasięg, który w porównaniu do standardowej wersji jest o 34% większy i wynosi 14 700 km. Samolot posiada również zwiększone końcówki skrzydeł oraz zbiorniki paliwa o większej pojemności. Otrzymał nowe podwozie główne, a także wzmocniony kadłub, skrzydła oraz ogon. Maszyna mierzy 74 metry długości, waży 167 ton, a swój pierwszy lot odbyła w 2003 roku. Ze względu na wysoką wydajność wykorzystywana jest przez linie lotnicze na całym świecie i może pomieścić maksymalnie 550 pasażerów. Miejsce trzecie. Boeing 747-400. To szerokokadłubowy, czterosilnikowy samolot pasażerski dalekiego zasięgu. W porównaniu do poprzedniej wersji posiada szersze zakończenia skrzydeł, bardziej wydajne silniki oraz nowoczesny szklany kokpit, dzięki któremu nie jest wymagana obecność mechanika pokładowego podczas lotu.
Ponadto samolot otrzymał dodatkowy zbiornik paliwa, przez co łącznie może przenosić 216 tysięcy litrów. Wyposażony został w innowacyjny wystrój kabiny pasażerskiej zapewniający wyższy komfort lotu, a pomimo przedłużenia skrzydeł ich masa została zredukowana za sprawą stopów aluminium użytych podczas budowy. Maszyna mierzy niecałe 71 metrów długości, osiąga prędkość maksymalną na poziomie niemal 1000 km na godzinę i jest w stanie pomieścić 660 osób. Miejsce drugie. Boeing 747-8. Samolot ten po raz pierwszy wzbił się w powietrze 8 lutego 2010 roku, a kilkanaście miesięcy później oficjalnie przystąpił do służby. Jest trzecią generacją serii 747 i posiada udoskonalony silnik turbowentylatorowy oraz przeprojektowane skrzydła. Mierzy 76 metrów długości oraz ponad 19 metrów wysokości. Może latać na pułapie 13 km z prędkością przelotową na poziomie 920 km na godzinę i jest w stanie pomieścić 700 pasażerów w układzie jednoklasowym. W 2009 roku Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych ogłosiły zapotrzebowanie na nowy samolot prezydencki, a kilka lat później wybór padł na dwa Boeingi 747-8, które mają osiągnąć gotowość operacyjną w roku 2025. Miejsce pierwsze. Airbus A380-800. To obecnie największy samolot pasażerski na świecie, zarówno pod względem masy wynoszącej 276 ton, jak również ilości przewożonych pasażerów, których może być na pokładzie aż 853. Samolot został wyprodukowany we Francji, a jego górny pokład ciągnie się przez całą długość kadłuba. Mierzy 73 metry długości oraz 24 metry wysokości. Może przenosić 320 tysięcy litrów paliwa, a swój pierwszy lot odbył w 2005 roku. Samolot znany jest z tego, że wyznacza standardy w wielu dziedzinach, takich jak komfort, najwyższa technologia oraz osiągi. Lecz pomimo tego w 2021 roku został wycofany z produkcji ze względu na zmniejszone zamówienia przez głównego klienta, czyli arabskie linie lotnicze Emirates. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.